Dobre relacje, one wymagają naprawdę tylko kilku rzeczy, o których warto, które sobie warto uświadomić i przyswoić jako pewne zasady, normy, czy reguły, czy regulamin. No i to właśnie nie rób tego drugiemu, co tobie niemiłe, to jest w ogóle podstawowe. Ale można też przyjąć troszkę bardziej, powiedziałabym, taką e, wyrafinowaną, już nie taką mechaniczną postawę, że ja będę wszystko prze-, przepatrywać swoim własnym przykładem, to po prostu pytać, czy mogę ci coś powiedzieć o tobie? O nie, kochana, teraz wiesz, ja jestem tak zaabsorbowana, dzisiaj mam taki niedobry dzień, muszę pędzić, ale dobra, kiedyś pogadamy. Na razie do widzenia, dziękuję, cześć. Czyli ja mam uwzględniać prawo drugiej osoby do decydowania o tym, w jakiej roli ja z nią obcuję. No i to jest piękne, to nawet nie trzeba się tego uczyć.